O wow, ale postacie dzisiaj odpisały. Na początku jednak pamiętaj, aby kliknąć w ten czerwony przycisk spraw, aby stał się szary, ponieważ większość z Was ogląda, a nie subskrybuje kanału, a obiecuję Ci, że warto, ponieważ będzie się działo. Witajcie, tutaj kamcio i witam Was w kolejnym odcinku z serii pisania do 100 osób na Instagramie. Oczywiście dzisiaj wykorzystuję pomysł jednego z widzów, a mianowicie było kilku widzów, co pisało z tym pomysłem, ale tutaj widzicie komentarz. Dzisiaj piszemy do legend piłki nożnej, do osób, które zakończyły piłkarskie kariery, ale zmieniły piłkę nożną na lepsze, że będziemy wspominać właśnie tę piłkę nożną. Więc mam nadzieję, że dzisiaj dobrzy piłkarze odpiszą i będziecie ich znać. Na początku pamiętajcie o łapeczkach w górę, 3000 i nagrywamy kolejne filmy, jak piszę do piłkarzy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, lecimy w niesamowitym tempie w górę, więc subskrybuj, na pewno nie pożałujesz, będzie się działo w te wakacje. No i oczywiście mój Instagram, na którym wszystko się dzieje. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam lajków na profilu, a powoli lecimy po 30 tysięcy obserwujących, więc warto, zaobserwuj, otrzymasz ode mnie lajki. Wszystko, piszcie pomysły w komentarzu, ja już zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, co odcinkowa reklama. Tutaj widzicie mojego TikToka. W tym momencie brakuje mi do 1000 trochę osób, więc kto zaobserwuje, również dostaniecie lajki pod TikTokami ode mnie, więc wpadajcie na TikToka. Tak dla fanu se założyłem. No, wpadajcie. Moi drodzy, legendy piłki nożnej. Oczywiście skupiłem się na polskich, ponieważ polscy piłkarze bardziej odpiszą. Oczywiście wielu z piłkarzy byłych działa nadal w piłce nożnej jako trenerzy, jako komentatorzy, specjaliści, eksperci w studiach telewizyjnych. Zobaczymy właśnie, kto odpisał i już widzicie, mamy tutaj pełno fajnych odpowiedzi, więc będzie się działo. Już strzel łapkę w górę, ponieważ no będzie chyba udany odcinek. Więc lecimy, no Tomasz Hajto i to była właśnie wiadomość, która była wysyłana do niektórych osób. Dobry wieczór, chciałbym panu napisać tylko, że pan jest dla mnie ważną postacią w piłce nożnej. Nie tyle jako sam wzór piłkarza, ale też eksperta, komentatora. Sprawdza się pan w każdej roli i ta elastyczność jest piękna. Super się pana słucha i oby tak dalej. Dziękuję za piękne piłkarskie chwile. Komentarze pisane na przykład do Sebastiana Mili i Marcina Żewłakowa również nie były sfejkowane, ponieważ pisałem te wiadomości podczas gdy oglądałem mecz Lecha Poznań z Pogonią Szczecin i oni byli w studiu i mega mi się fajnie słuchało. Dobra, lecimy dalej. Jacek Krzynówek również nie wyświetlił, Jerzy Dudek nie wyświetlił. Artur Wichniarek, proszę Państwa, dzięki bardzo za miłe słowa, zawsze starałem się i staram się nadal być sobą. I to jest piękne. Artur Wichniarek, 9207 obserwujących, no mega spokój, polubię. No i mamy pierwszą odpowiedź, to jest napastnik między innymi kiedyś Lecha Poznań, ale też klubów z Bundesligi, nie wiem czy wiedzieliście. Mamy pierwszego piłkarza uznanego za legendę, ok? Bo też grał w reprezentacji Polski.
Okej, super, zaczyna się dobrze. Oczywiście większa szansa jest właśnie na Polaków, żeby Polacy odpisali. Pisałem później do tych brazylijskich legend, ale czy tam odpiszą, no to będzie bardzo ciężko, no. Tam by musiał się wydarzyć cud, ale jak wiadomo w tej serii również osoby, co mają 2 miliony obserwujących, nam odpisują, więc może się coś wydarzy. Lecimy wyżej. Sebastian Mila. Słuchaj, nie wiem co napisać, bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Pozdrawiam cię serdecznie i życzę miłego dnia. Mega miła wiadomość i to jest fajne, a Sebastian Mila ma 95 tysięcy obserwujących ponad. No niesamowicie, serio, oglądałem właśnie wtedy studio telewizyjne po meczu Lech-Pogoń, Lech wygrał 4-0, mega fajnie grali. I właśnie Sebastian Mila był z Marcinem Żewłakowem w studiu i jak się tutaj zaraz okaże, obaj mi odpisali, bo Żewłakow również odpisał. Sebastian Mila, najbardziej legendarna jego bramka to ta przeciwko Niemcom na 2-0 w pierwszym historycznym zwycięstwie z naszym zachodnim sąsiadem. No mega fajna sprawa. Również były kapitan Śląska Wrocław, więc no pana Sebastiana dużo się naoglądałem. I znowu odpowiedź. Marcin Żewłakow. Serdeczne dzięki za miłe słowa, Kamil, to dla mnie satysfakcja i trochę potwierdzenie kierunków, w których chcę iść, mówiąc o piłce. Pozdrawiam. No i proszę, i to jest właśnie to. Marcin Żewłakow, 3600 obserwujących. Widzicie, jaka tu jest dysproporcja, jeśli chodzi o pana Sebastiana Żewłakowa. No i tutaj również właśnie jest zdjęcie ze studia TVP. No i okej, my mamy fajną odpowiedź, mega fajnie. Trzecia odpowiedź już też jako legenda, bo też grał na mistrzostwach świata, o ile się nie mylę, jako reprezentant Polski, więc fajnie. Roger Guerreiro przeczytał, wyświetlił. To jest właśnie ten gościu, co strzelił bramkę dla reprezentacji Polski w meczu z Austrią, a później tam była ta afera, kurde, z Howardem Webbem, nie? Dobrze myślę? Nie wiem, czy dobrze myślę, ale no to pamiętam tą bramkę przeciwko Austrii. 6000 obserwujących prawie. Wyświetlił, a nie odpisał, a napisałem mu po angielsku specjalnie. No niestety, no dobra, lecimy dalej. Lewandowski Mariusz też nic. Dariusz Dudka, Kamil Kosowski.
Eugen Polański również wyświetlił, zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. 4150 obserwujących. Eugen Polański grał w... Nie wiem, czy on nie grał właśnie w Bundeslidze wtedy i Smuda go powoływał do kadry Polski. No pamiętam, bo to były czasy Euro 2012, on był chyba wtedy powołany i on chyba teraz już nie gra. I też wyświetlił i nie ma odpowiedzi. No kurde, co jest? Ale widzicie, że piłkarze też wyświetlają, a nie odpisują. Wojciech Łobodziński, Łukasz Garguła, Paweł Kryszałowicz, Piotr Świerczewski, Radosław Majdan. I już mamy zagraniczne. Carles Puyol, Dawid Villa. No to są piłkarze, których mega lubię i tu bym się jarał, gdybym miał odpowiedź. Niestety. O, zobaczcie w ogóle u Roberta Carlosa co jest. Był konkurs kiedyś z Just Freestyle na koszulkę z podpisem Roberta Carlosa, więc piłkarskie odcinki również warto oglądać. Mam nadzieję, że w wakacje z nimi wrócimy i też będziemy robić takie konkursy. Dobra, lecimy dalej. Ronaldo, Ronaldinho, Kaka. No nie ma tych odpowiedzi teraz, ale no się nie dziwię. Ale mamy odpowiedź, proszę Państwa. Grzegorz Rasiak. Na zdjęcie jest strona internetowa. Słuchajcie, do pana Grzegorza napisałem, że... bo on... Ja obserwuję pana Grzegorza Rasiaka, wiadomo, że to legenda. I zapytałem o obozy sportowe, bo on coś tam udostępniał. I mi odpisał, że na zdjęciu jest strona internetowa i na tej stronie internetowej są właśnie terminy tych obozów, na których ma być specjalnym gościem. Między innymi były piłkarz Tottenhamu, w Jagiellonii Białystok grał na Wyspach, no naprawdę legenda. Oczywiście było dużo żartów z niego, że to jest drewno, że jak ktoś gra drewnianie, jest sztywny, to się mówi, że jest rasiakiem, że się gra jak rasiak, ale no kariery mu się nie odmówi, bo zrobił ją mocną i tak samo również reprezentant Polski i również strzelał bramki, więc mega fajnie, ale tu jest mega smaczek. A bo jak to było? Nie wiem, jak do tego doszło, ale zobaczcie. Wchodzę na profil pana Rasiaka, 1500 obserwujących i tak, moi drodzy, pan Rasiak mnie obserwuje. Grzegorz Rasiak obserwuje mnie. Więc to jest niesamowite, że właśnie już piłkarze zaczynają mnie obserwować. To jest dla mnie mega miłe. Więc no, myślę, że to jest w sumie chyba fajne, tak dostać followa od piłkarza. Więc tutaj tym bardziej. Tak jak kiedyś w odcinkach z raperami Małach mi polubił fotki i skomentował, tak tutaj Grzegorz Rasiak mi dał followa, więc mega, mega mi miło.
With crimson secrets and forbidden bliss can't stay.
Dobra, więc to było na tyle. Mamy 4 odpowiedzi, 2 wyświetlenia, więc też fajnie. Legendy piłki nożnej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej, żebym pisał do innych piłkarzy z konkretnych lig, Bundesliga, Premier League, La Liga, no to zostawiajcie łapeczki, po to jest ten kanał, będziemy to sprawdzać. Niedługo wracam do odcinków z boiska, więc się nie martwcie. 3000 łapeczek w górę, subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić, serio zasubuj. No i mój Instagram, jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam lajków na profilu, więc warto, bo na tym Instagramie wszystko się dzieje. TikTok macie w opisie, taka sama nazwa jak na Instagramie. Również w komentarzu piszcie pomysły na filmy, ja się z wami żegnam. Dzięki, że jesteście, byliście i będziecie. Cześć.